Cześć, witajcie. Właśnie jesteśmy w Gronowie Górnym, Agatowe Osiedle. Domy, które mijamy, są już sprzedane.
A dziś chcemy zaprezentować Wam dwie ostatnie nieruchomości o metrażu 83 m2, które znajdują się za nami.
A resztę zobaczcie sami. Oprócz miejsc postojowych do nieruchomości przynależy działka o powierzchni 195 m2.
A do drugiej nieruchomości działka o metrażu 150 m2. A Ty, którą nieruchomość wybierasz?
Bo klucze już na Ciebie czekają.